Wielbi dusza moja Pana, raduje się duch mój w Bogu mym, bo spojrzał z miłością na służebnicę, Jego łaska trwa przez dni. Święte jest imię Jego, wierność Jego Magnificat, wielbię Pana, całym sercem chwalę Go. Magnificat, dusza śpiewa, Bóg miłosierdzia, Bóg mój Bóg. Wielkie dzieła uczynił Wszechmocny, mocą ramienia rozprasza zło, wywyższa pokornych, głodnych nasyca, bogaczy odsyła w cień. Święte jest imię Jego, wierność Jego trwa. Magnificat, wielbię Pana, całym sercem chwalę Go. Magnificat, dusza śpiewa, Bóg miłosierdzia, Bóg mój Bóg. Miłosierdzie Jego z pokoleń na wieki, dla tych, co boją się Go. Pamięta obietnicę daną ojcom, miłość Jego trwa.
Magnificat, wielbię Pana, niech zabrzmi chwały pieśń. Magnificat, dusza moja, teraz i na wieki. Amen.